Dzień dobry, kochani, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będziemy spędzać dwadzieścia cztery godziny z widzami. Będę wykonywać kilka aktywności, które w sumie muszą złożyć się na pełne dwadzieścia cztery godziny z żugajkami. Na szczęście mam swoje zimowe obozy, więc ten challenge nie będzie taki trudny.
Jesteśmy już na obozie, lecimy na pierwszą atrakcję z moimi widzami. Mam talent. Będę jurorem razem z Kamilem i z Patrykiem.
Nie mogę się doczekać tego pięknego wydarzenia.
Ja jestem surowym oceniaczem. Proszę o docenienie tego, jak występujący mają matching outfity i wszystkie z nich mają opaski kaczuszkowe.
Czuję teraz vibe, nasz ulubiony kamp, o tak, i oni patrzą na mnie.
Niesamowite, ja nawet nie wiem, jak to skomentować, totalnie się tego nie spodziewałam.
Mam w głowie prosty plan, kilka oddechów, choć biegam cały czas.
Lenka jest mega odważna, bo zepsuł jej się podkład i ona po prostu dalej śpiewała i się niczym nie przejęła. Wszyscy zaprezentowaliście się przepięknie. Wielkie brawa dla was! Poradziła sobie ze śpiewem, nawet bez podkładu.
Chcemy przekazać pierwsze miejsce właśnie za takie zachowania. Gratulujemy!
Nie było dzisiaj złego występu. Mówię wam teraz do każdego jednego z was, wasz występ był piękny. Dobranoc! Witam was w dniu drugim. Wczoraj zakończyliśmy Mam Talent i po podsumowaniu zostaje nam dwadzieścia jeden godzin z widzami. Teraz będziemy grać w grę, w której uczestnicy obozu będą musieli wykonać różne zadania z różnymi ludźmi.
Z Kamilem nagrać trzydziestosekundową reklamę farby do włosów.
I macie na to jakiś pomysł?
Kiedy przychodzisz pofarbować włosy, a twoim fryzjerem jest Kamil Owczarek.
Fajny pomysł, mi się podoba.
Polecamy farby owczarkowe. Farbują, cieniują, pomagają i włosy odmładzają. Polecamy.
Zadanie, żeby wspólnie wymyślić czterdzieści słów na K. Ile już mamy? piętnaście, czyli nam zostało jeszcze ponad dwadzieścia, ale dobrze nam idzie.
Kamera.
Kamera!
Kontakt.
Kolorowy.
Kolorowy może być. Clown. I mamy ostatnie słowo.
Dzięki.
Dzięki.
Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.
Musieliśmy zaśpiewać piosenkę Disco Polo, postawiliśmy na Przez twe oczy zielone i zadanie wykonane.
Ale dlaczego to masz takie łatwe?
Musiałem śpiewać piosenkę Disco Polo.
Przez twe oczy.
To, to śpiewaliśmy właśnie, dokładnie to śpiewaliśmy.
Musimy wymyślić przepis na miłość. No.
Może tak jak przepis kuchenny. Co czujecie od mamy? Mama was na przykład...
Ciepło.
Ciepło. Jedna łyżka ciepła. Dwie szczypty.
Radości.
Radości. Jedną paczkę. Czego dodajemy? Wsparcia. Pięknie. Jedną paczkę wsparcia. Można pomieszać z dobrą radą.
Tak.
Dają rodzice dobre rady?
Tak.
No to z dobrą radą. A to wszystko zalać Przyjemnościami.
przyjemnościami.
I na końcu dodać
Emberka.
Serduszko. No i pięknie. I mamy przepis na miłość.
Muszę mnie rozśmieszyć. Będzie bardzo to długo trwało, to czuję.
Jezus malusieńki!
Patryk Robak siedzi w schodach. Uwielbiamy się przed nim chować. Lubi pić wodę w słojach. To wzorowy robak.
No fajne to było! Nawet Julka się śmieje.
Dobra, bardziej mnie Julka rozbawiła niż ten wierszyk, no ale dobrze, powiedzmy, że zaliczamy.
Następna grupa ma zadanie, żeby nakręcić reklamę Moontail, więc zapraszam was na chwilę autopromocji.
Idealna dla makijażu. Jest miękka, nada się do pielęgnacji. Jest, poprawia włosy.
Jest idealnym modnym dodatkiem.
Jest przesłodka. Zawsze pomoże. Nie wiem, ja się pogubiłam. Koleś, jak chcesz spać w pracy, to chociaż weź opaskę kaczuszkową.
Ale to jest do makijażu.
Do spania idealna!
Perfekt.
Z kodem kaczuchy macie dwadzieścia procent zniżki na taką oto kaczuchę. Polecamy!
No i teraz trzeba zrobić kot na Moontail. Piękna reklama.
Musimy teraz sporządzić listę top dziesięć naszych ulubionych influencerów i dziewczyny proponują na dziesiątym miejscu Julię Żugaj i tak słyszałem?
Nie! dziesięć Rezi, Natsu dziewięć, Mortalcio osiem, Patty Mołczano siedem, Haj Hania sześć, pięć Monika Kociołek, cztery Maciejo.
Kartoni, ja z Kamilem na drugim miejscu i na pierwszym...
Monika i Bajka!
Ale one chyba już nie są aż tak bardzo influencerkami.
Słuchaj, kochany, znasz taki Instagram Cool Psiaki? To ex aequo! Teraz uczestnicy obozu będą mi śpiewać piosenkę, a ja muszę wypełnić luki w słowach. Niech nie wie nikt.
Nie. Dwa.
Zdradzaj nic.
Super, dobra.
Żadnych.
I nie pisałaś, ile słów musisz mówić. Jedno.
Uczuć.
Od teraz tak masz.
Żyć.
Bez słów, bez.
O kurczę. Bez słów, bez snów.
Super. Jedno.
Łzą.
Nie dać się. Lecz.
Jedno.
Świat? Super. Wszystko miałam dobrze? Tak! Mamy dwunastą czterdzieści osiem i przed chwilą skończyliśmy całą naszą zabawę, więc następne dwie godzinki mamy z głowy, zostało nam jeszcze dziewiętnaście. Teraz przenieśliśmy się na zdjęcia, więc jeszcze dziewiętnaście godzin do wykorzystania, więc to jest całkiem sporo.
Najbardziej mi się podobały na razie to robienie bransoletek
Żugajką jestem od dwóch lat.
I spotkania z tutaj twórcami. Jestem żugajką już rok.
W sierpniu już będzie dwa lata. Julkę lubię najbardziej za to, że jest szczera, prawdziwa i że wspiera swoje wszystkie fandomy.
Pomaga swoim żugajkom. Za dobre nastawienie, za optymizm i za wsparcie, jakie okazuje wszystkim swoim fanom.
To jest mój pierwszy obóz, ale będę jechała jeszcze na pewno na letnie i jeszcze inne.
I mam nadzieję, że pojadę na kolejny obóz.
Nadszedł ten moment, niestety.
No to jednak nie żartowaliśmy.
Niestety, kończy się już powoli nasz pierwszy turnus zimowych kampów, pierwszych zimowych kampów żugajkowych. Super było spędzić z wami czas, naprawdę świetnie się bawiłam. Ja nie wierzę, że my się jeszcze nie zobaczymy. Dziękuję wam, misiaki, bardzo za pierwszy turnus. Do zobaczenia! Blisko dziesięć godzin spędzonych z moimi widzami już za nami i tak sobie pomyślałam, że fajną opcją byłoby porozmawianie z moimi widzami. Dam szansę też widzom, którzy nie mogli pojechać na obóz, nie chcieli pojechać na obóz. Z takiego telefoniku będę telefony odbierać. Myślę, że tutaj zajdzie się nam około dwie trzy godziny, bo wiadomo, te telefony będą ogólnie nieustające. Teraz czas udostępnić mój numer telefonu. Nie wiem dlaczego, ale jest to dla mnie jakoś tak mocno stresujące. Mam wrażenie, że nie powinnam tego robić i że to jest niebezpieczne, co robię, ale zróbmy to. Zrobię sobie zdjęcie z moim telefonikiem. Trzy, cztery. A tu nikt nie zadzwoni. Jezu, ale mi serce bije. Czuję, jakby za chwilę jakiś, nie wiem, prezydent miał do mnie zadzwonić.
Halo, Andrzej Duda speaking.
Leci, go! Co robisz?
No
Dobra. Halo?
Halo?
Dzień dobry, kto mówi?
Zuzia.
Zuzia?
Mhm.
Co tam, Zuzia, u ciebie? Nic?
Gorączkę mam.
Masz gorączkę?
No.
Ale byłaś dzisiaj w szkole, czy nie byłaś przez gorączkę?
Nie byłam.
A ile masz lat, Zuzia?
Osiem.
To dzięki ci, Zuzia, za rozmowę. Przesyłam buziaczki i pozdrawiam.
Czy pozdrowisz Zuzię i grupę Emberki Julci?
Dobrze, pozdrawiam Zuzię i grupę Emberki Julci.
Dziękuję.
To pa!
Pa!
Oh my god, słodka! Halo?
Hejka.
Kto mówi?
Marysia.
Cześć Marysia, co tam u ciebie?
Boże święty, wszystko dobrze, a u ciebie?
A u mnie też wszystko dobrze.
A co będzie na odcinku tak przed, przedpremierowo, powiesz?
Influencerzy zdradzili mi swoje tajemnice.
To będę oglądać.
No to super. Pa!
Moi drodzy, już pierwsze dwie rozmowy za nami, które trwały w sumie około trzy minutki. Mam wrażenie, że ten czas w ogóle bardzo szybko leci i myślę, że na pewno z dwie trzy godziny pogadamy. Lecimy dalej. Halo?
Hej!
A tam was jest więcej chyba, nie?
Trzy. Trójka.
A, to cześć, jak się nazywacie?
Ja jestem Nikola, a ja Maja. Ja Iga.
I co tam, dziewczyny, robicie sobie?
Jeździmy sobie, gadamy. Pozdrawiamy Klaudię.
Pozdrawiamy Klaudię razem z dziewczynami.
I Szantię.
A, i Santię. Buziaki. Ja potrzebuję przerwy. Dawaj, ty odbierz.
Halo?
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To chyba pomyłka.
Okej.
Nie, to nie po... Nie rozłączaj się! Cześć!
Boże święty, moja siostra siedzi za płotką, wstawiła posta na Instagramie i już zaczęła mieć łzy w oczach.
O Jezu, przepraszam, że zrobiliśmy na tobie takiego pranka.
No, że do kogoś innego.
Myślałem, że do kogoś innego, ale to ja. Jak coś.
No dzięki.
Pa! Stresujące. Ja sobie przypomniałam teraz, że ja nienawidzę rozmawiać <laughs> przez telefon. Bo to w ogóle nigdy nie wiesz, kto jest po drugiej stronie. Halo? Cześć, co tam?
O Jezu, się fankami mam swoje skranci, Jezu.
Masz moje scrunchie?
dwanaście.
Ile?
dwanaście.
dwanaście, usłyszałam siedemnaście i mówię, co?
Pozdrawiam, ja będę na odcinku?
Będziesz?
Ojojo, ale fajnie.
<laughs> Cześć Amelka, ile masz lat?
trzynaście.
trzynaście.
Chcę pozdrowić Elizę, moją przyjaciółkę.
Elizę, przyjaciółkę, pozdrawiamy bardzo serdecznie i przesyłamy buziole. Halo? Ktoś się rozłączył! <laughs> Halo?
Halo? O nie wierzę.
Kto jest twoim ulubionym influencerem? A ja. <laughs> A drugim ulubionym?
Monika Kociołek.
Monika Kociołek, dobra.
Jestem Lena i właśnie dzisiaj skończyłam dwanaście lat.
Dzisiaj masz urodziny?
Tak.
Nie wierzę! To kochana, wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń. Jaki jest twój y, ulubiony influencer?
Nie licząc ciebie, czy...
No, a oprócz mnie?
Lubię Dominika Rupińskiego.
O, kogo najmniej lubisz z influencerów?
Najmniej, żeby nikogo nie urazić, nie wiem.
No dobra, to nie musisz dawać. To pa, kochani, jeszcze raz wszystkiego najlepszego. To są właśnie moje dzieci, wychowane przeze mnie. One mówią tak: nie, nie chciałabym nikogo urazić. Jesteśmy już na drugim turnusie mojego obozu. Zostało nam jeszcze kilkanaście godzin, z tego co pamiętam. Kilka aktywności przed nami, więc lecimy teraz na Q and A. Będziemy mieli dwie grupy po godzince, więc dwie godzinki.
Czemu na płycie nie ma szyb?
Do całej koncepcji płyty nam to tak średnio pasowało, więc stwierdziłam, że po prostu płytę zamkniemy sobie w taki sposób, a dodatkowo gdzieś tam obok będą wychodzić piosenki.
A jakie kolory lubicie w paletkach? No dobra, ale oprócz pomarańczowego.
Wymyśliłam takie kosmetyki teraz, takie naprawdę fajne, że bardzo bym chciała w tym roku zrobić kosmetyki. Jest Team X cztery. Chcesz wrócić? To nie. <laughs> Ale jakbym miała przeżyć jeszcze raz to, co przeżyłam i cofnąć się w czasie o te dwa lata, to, <laughs> to bym dołączyła jeszcze raz.
To też nie.
W odcinku. Będziecie na odcinku. Ja opowiadam, jak się poznałam z Kamilem Owczarkiem. Jestem sobie na bitwie muserów. Moja siostra jeździła sobie na takie eventy i tam poznała na przykład Kamila. Już tam wiecie, Sonia jest godzinę, drugą, trzecią na tym evencie. Ja mówię, kurczę, ile ona tu jeszcze będzie siedzieć, muszę iść ją znaleźć. I Sonia nie odbiera telefonu. Ja już taka wkurzona, podchodzę do tej sceny, gdzie tam był ten event, wołam Kamila i mówię, cześć! Wiesz może, gdzie jest Sonia? A on do mnie tak, a kim ty jesteś?
No bo ja myślałem, że to jest fanka po prostu. Tam dużo osób właśnie podchodziło z tyłu i pytało się, gdzie kto jest. Ja byłem taki, a co? A kim jesteś, że pytasz? Potem ja mieszkałem w Warszawie i na przykład Patryk do mnie przyjeżdżał i ty też do mnie przyjeżdżałaś. I to jakoś tak zatrybiło.
Możliwe, że tak, no. Pierwsza grupa Q and A już za nami, więc możemy sobie odliczyć godzinkę. I teraz czekamy na drugą grupę, będą kolejne pytania.
Pierwsze takie mocne pytanie dostaliśmy.
Moja to była współpraca z Adidasem.
No, tak myślałem, że Adidas. U mnie to był, dużo było za koncerty Julki i dużo kiedyś dostałem za...
Angry Birds.
Angry Birds.
O, to za to, bo ja... Dużo rzeczy było bardzo. To było kilka połączonych kampanii w jedną i co to było bardzo dużo.
Ale nie liczymy takich rzeczy jak trasa albo płyta.
A nie, to ja miałem za plusza jeszcze dużo w sumie.
Współpraca stricte bez moich produktów to u mnie Maybelline.
Tak myślałem.
No. Mocne pytania. Jestem, jestem zaskoczony.
Mocne pytanie to
Tak.
I takie, że też
było.
Z grubej rury zacznijmy.
zaszokowałem się.
Chciałabym zrobić takie grube podsumowanie trasy, na przykład na Torwarze.
A to możemy czuć się zaproszeni?
Tak, będziecie mieli meet and greety, kochani.
<laughs> To tego nie wiedzieliśmy.
Odliczamy dwie godzinki od naszego czasu i teraz od razu bez przerwy e, zabieramy się za TikToki, czekamy już na pierwszą grupę, no i TikToki to będzie dużo czasu, myślę. Następną naszą obozową aktywnością jest quiz dotyczący mnie, kolorowego i Kamila, a ta gra nazywa się... Ale to wyćwiczyliśmy.
Czego się najbardziej boję? Wysokości.
Tyle.
Tyle, no.
Ja oglądałam Patryka story i Patryk mówił wyraźnie, że on jak będzie nagrywał na YouTube, to zgapi ode mnie film i nagra z osami. Tylko że on nagra pokonywanie lęku. I to jest prawidłowa odpowiedź, czyli B.
Ja mam odpowiedź C, że Patryk boi się pająków. Wiem to, ponieważ z nim mieszkam i zawsze to ja muszę pająki zabijać.
Obstawiacie od dwóch do pięciu cukierków. Prawidłowa odpowiedź to...
Jaki mam znak zodiaku?
Wiecie, kiedy Julia ma urodziny? No, mam nadzieję, że wiecie. Z tego powodu właśnie, że ma urodziny w tym miesiącu, o którym myślicie, że ma, to znaczy, że jest rakiem.
Mój znak zodiaku to baran.
Ja myślę, że Julki znakiem jest wodnik.
Poprawna odpowiedź to...
Jaki jest mój ulubiony kolor?
Kolor biały. Kamil dzisiaj nie reprezentuje zbytnio tego koloru, ale uwierzcie mi, wiem, jak się ubiera na co dzień i jest to kolor biały.
Jak na przykład byliśmy w Paryżu, to zostawiałam wam Instagramy chłopaków. Jeśli chodzi o serduszka, to moje serduszko zawsze jest pomarańczowe, Patryka jest fioletowe, a Kamila jest niebieskie. Dlatego, że niebieski to ulubiony kolor Kamila.
Mój ulubiony kolor to jest czarny, tak jak widać. I to tyle, bo to ja.
Tym, ty, ty, tym! To pytanie już im nie poszło tak dobrze. Moje żugajki by się tak nadawały do twoje pięć minut, bo one tylko jak widzą kamerę, to jest tak. To ogólnie jest najmilsze na całym świecie, jak ci dziewięćdziesiąt dzieciaków wszystkie naraz mówią smacznego i dzień dobry, dlatego że one potrafią powiedzieć do mnie smacznego pięć razy i zapomnieć, że wcześniejsze cztery razy już to powiedziały. Co nie zmienia faktu, że jest to najsłodsze na całym świecie.
Ja bym chciała jeść posiłki jakby z moimi widzami, bo nie przeszkadza mi to jakoś, żeby z nimi w trakcie porozmawiać. Wybrać miejsce, w którym się usiądzie, żeby nikt nie był poszkodowany, jest niemożliwe. Jeśli ktoś przerywa mi w posiłku i prosi o zdjęcie, to to jest trochę już za dużo dla mnie, ale rozmowa to jest jakby taka bardzo naturalna rzecz, tylko po prostu jak wybrać miejsce, w którym zjeść. Nie da się tego zrobić. Ale ogólnie jemy posiłki razem z uczestnikami. W sumie chyba na wszystkie schodzi się około godzinka, więc można odliczyć godzinkę z naszego dzisiejszego czasu.
Chciałabym e, po prostu zostawić wam jakieś pamiątki po tym obozie. Wiadomo, tak jak sobie nagrywaliśmy wczoraj TikToczki, to jest dla was pamiątka. E, no to tak dzisiaj na zajęciach chciałabym wam porozdawać autografy. Zrobimy sobie też na tych zajęciach pozdrowienia. Pozdrowienia dla Fluff, Juleczka i Julia Żugaj Podłoga, fanpage Buziaki.
Pozdrowienia i autografy już za nami i zostały nam, słuchajcie, dwie ostatnie godziny, już jesteśmy na finiszu. Ostatnim elementem po prostu tego odcinka muszą być zajęcia taneczne. To jest takie po prostu, to musi być. Zapraszam na zajęcia taneczne.
Mam w głowie prosty plan, kilka oddechów, choć biegam cały czas. Dziś nie chcę sensu.
Wybiła ta godzina i kończymy nasz odcinek. dwadzieścia cztery godziny z widzami. Udało się, dziękuję wam za oglądanie. Teraz tu się dzieje straszny chaos, ale nie przejmujcie się tym. Przesyłam wam buziaczki i do zobaczenia.